Czy możesz sobie wyobrazić, że stoisz gdzieś, gdzie nie stoisz? Krótko mówiąc, czy możesz sobie wyobrazić, że na przykład teraz jak mnie słuchasz, to na przykład jesteś w domu albo w pracy, bo na pewno nie w szkole, bo tacy młodzi mnie yy, po prostu nie słuchają, więc na pewno jesteś albo w domu, albo w pracy, albo możesz być w pracy w kiblu. Tak, to jest, do, to jest dobre miejsce i spójrz w lewo albo w prawo, na pewno będzie jakieś tam wiaderko z taką szczotką. Śmiało możesz wziąć tą szczotkę i sobie ją przejechać po plecach. Dobrze, yy, ale wracając do tematu. Jeśli potrafisz sobie... Weź się wytrzyj, wytrzyj się tam, bo ci, ci leci. Dobra, wracamy do tematu. Jeśli możesz to sobie wyobrazić, to nie są potrzebne ci żadne wyjazdy typu Egipt, Bułgaria, Zakynthos i inne takie. Po prostu wtedy, kiedy potrzebujesz, masz taką chęć wyjazdu, po prostu wyobrażasz sobie, że jesteś gdzieś nad morzem albo w górach i po prostu sobie chodzisz, prześledź sobie taki piętnastosekundowy spacer po owych miejscach i po prostu wróć do swojej szarej rzeczywistości.